To nie rynek oszukuje ludzi. To ludzie sami wpadają w te same pułapki. Ten schemat powtarza się w każdym cyklu, niezależnie od roku, technologii czy rynku. Ludzie kupują, kiedy wszyscy mówią, że już nie da się stracić, gdy ryzyko jest największe. Sprzedają, gdy rynek spada, bo chcą uniknąć bólu, nawet jeśli to najgorszy możliwy moment. Większość ludzi wie, co powinna zrobić, ale nie potrafi tego wykonać w praktyce. Profesjonaliści nie reagują na emocje, działają według zasad ustalonych wcześniej. Największą przewagą inwestora nie jest informacja. Jest nią zdolność do kontroli własnych decyzji. Jeśli chcesz nauczyć się podejmować decyzje inwestycyjne bez emocji, cały proces pokazuję w kursie. Link znajdziesz w opisie. Zostaw subskrypcję. Na tym kanale uczymy myślenia inwestora. Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zanurzamy się w umysł inwestora, ale nie byle jakiego. Inwestora na rynku krypto. Jeśli kiedykolwiek czuliście, że wasze serce bije szybciej, gdy kurs bitcoina rośnie, a potem panicznie sprzedawaliście, gdy spadał, to ten film jest właśnie dla was. Porozmawiamy o psychologii, która rządzi rynkiem kryptowalut, o emocjach, które mogą kosztować fortunę i o tym, jak zbudować strategię, która ochroni wasz portfel i wasze nerwy. Zaczynajmy. Pamiętacie ten moment, gdy jakaś mało znana moneta nagle wystrzeliła w kosmos, a wy z żalem myśleliście, dlaczego ja tego nie kupiłem? To właśnie FOMO, czyli Fear of Missing Out, strach przed tym, że coś nas ominie. To jedna z najpotężniejszych i najbardziej destrukcyjnych sił na rynku krypto. Pod wpływem FOMO ludzie kupują na samym szczycie euforii, ignorując fundamenty i ryzyko. Widzimy, jak znajomi zarabiają, na mediach społecznościowych wszyscy chwalą się zyskami, a my czujemy presję, by wskoczyć do pędzącego pociągu, nawet jeśli jedzie on prosto w przepaść. Problem polega na tym, że gdy informacja o wielkich wzrostach dociera do szerokiej publiczności, często jest już za późno. To moment, w którym profesjonaliści realizują zyski, sprzedając aktywa tym, którzy kupują pod wpływem emocji. Pamiętajcie, największe okazje pojawiają się w ciszy, a nie w blasku fleszy. Kupowanie na fali euforii to prosty przepis na kupowanie na tak zwanej górce. A co się dzieje, gdy rynek zaczyna spadać? Pojawia się druga, równie potężna emocja – strach. Panika, która ogarnia inwestorów, gdy widzą czerwone słupki na wykresach, jest równie niebezpieczna co FOMO. W strachu ludzie sprzedają na samym dnie, często ze stratą, tylko po to, by za chwilę patrzeć, jak rynek odbija. To klasyczny cykl. Kupuj drogo, sprzedawaj tanio. Strach jest naturalną reakcją na stratę, ale w inwestowaniu prowadzi do podejmowania najgorszych możliwych decyzji. Kiedy widzimy, że nasz portfel traci dwadzieścia, trzydzieści, a czasem pięćdziesiąt procent wartości w ciągu kilku dni, instynkt każe nam uciekać. To jest moment, w którym nasz gadzi mózg przejmuje kontrolę, krzycząc ratuj się kto może.
Ale profesjonalni inwestorzy wiedzą, że właśnie w takich chwilach paniki, gdy krew leje się na ulicach, pojawiają się najlepsze okazje do zakupu. Jeśli wierzymy w długoterminową wartość projektu, spadki powinny być dla nas szansą, a nie powodem do kapitulacji. I tu dochodzimy do kluczowej różnicy między profesjonalistami a amatorami. Amator jest niewolnikiem swoich emocji. Kupuje, gdy czuje ekscytację i zazdrość. Sprzedaje, gdy czuje strach i panikę. Jego decyzje są reaktywne, podejmowane pod wpływem chwili. Nie ma planu, nie ma strategii. Działa jak liść na wietrze, miotany nastrojami rynku. Z kolei profesjonalista ma coś, czego amatorowi brakuje – system. Profesjonalista wie, dlaczego inwestuje w dany projekt. Przeprowadził analizę, rozumie technologię i potencjał. Ma jasno określone cele i strategię wejścia oraz wyjścia z inwestycji. Kiedy rynek rośnie, nie wpada w euforię, tylko trzyma się planu i realizuje zyski na określonych poziomach. Kiedy rynek spada, nie panikuje, tylko ocenia sytuację. Czy coś fundamentalnie zmieniło się w projekcie? Jeśli nie, spadek może być okazją do dokupienia aktywów po niższej cenie. Profesjonalista gra w szachy, podczas gdy amator gra w emocjonalną ruletkę. Jak więc przejść z poziomu amatora do poziomu profesjonalisty? Kluczem jest zbudowanie własnego systemu inwestycyjnego. To nie musi być nic skomplikowanego, ale musi być wasze i musicie się go konsekwentnie trzymać. Wasz system powinien odpowiadać na kilka podstawowych pytań. Po pierwsze, dlaczego inwestujesz? Czy jest to spekulacja krótkoterminowa, czy budowanie majątku na lata? Po drugie, jakie są twoje kryteria wyboru projektów? Czy inwestujesz w solidne technologie, czy gonisz za meme-coinami? Zdefiniuj swoje zasady. Po trzecie, jak zarządzasz ryzykiem? Ile jesteś w stanie stracić na jednej inwestycji? Podstawowa zasada. Nigdy nie inwestuj więcej, niż jesteś gotów stracić. Po czwarte, kiedy kupujesz i kiedy sprzedajesz? Możesz ustalić konkretne poziomy cenowe albo stosować strategię uśredniania ceny zakupu, czyli regularnego dokupowania małych ilości, niezależnie od kursu. Posiadanie takiego planu jest jak mapa i kompas podczas burzy. Nawet gdy wokół szaleją emocje, wy wiecie, w którym kierunku podążać. Jednak nawet najlepszy system na nic się zda, jeśli nie potrafimy kontrolować własnych emocji. To najtrudniejsza część inwestowania, prawdziwa walka, którą toczymy sami ze sobą. Jak więc to robić? Po pierwsze, zdobądź wiedzę. Im więcej wiesz o rynku i o projektach, w które inwestujesz, tym mniej będziesz podatny na panikę wywołaną przez chwilowe wahania cen. Wiedza buduje pewność siebie. Po drugie, ogranicz ekspozycję na szum informacyjny. Ciągłe sprawdzanie kursów co pięć minut, śledzenie dziesiątek ekspertów na Twitterze, to wszystko podsyca emocje. Ustal sobie konkretne pory na sprawdzanie portfela, na przykład raz dziennie albo nawet rzadziej. Po trzecie, zdywersyfikuj swoje inwestycje. Nie wkładaj wszystkich jajek do jednego koszyka.
Posiadanie różnych aktywów, także spoza rynku krypto, pomoże Ci zachować spokój, gdy jeden z nich mocno traci. I wreszcie zaakceptuj fakt, że zmienność jest naturą tego rynku. Spadki i wzrosty są jego nieodłączną częścią. Zamiast z nimi walczyć, naucz się je wykorzystywać. Podsumowując, rynek kryptowalut to fascynujące, ale i niezwykle wymagające pole bitwy. Tę bitwę wygrywają nie ci, którzy mają najwięcej szczęścia, ale ci, którzy najlepiej rozumieją i kontrolują samych siebie. Rozpoznajcie pułapki FOMO i strachu. Uczcie się od profesjonalistów, którzy działają w oparciu o przemyślany system, a nie chwilowe impulsy. Zbudujcie własną strategię inwestycyjną opartą na wiedzy, celach i zarządzaniu ryzykiem. I co najważniejsze, pracujcie nad swoją psychiką. Kontrola emocji to wasza największa przewaga. Pamiętajcie, że inwestowanie to maraton, a nie sprint. Cierpliwość i dyscyplina zaprowadzą was dalej niż jakakolwiek gorąca plotka czy chwilowy trend. Jeśli czujecie, że emocje związane z inwestowaniem was przytłaczają, nie wahajcie się porozmawiać z bliskimi lub poszukać wsparcia specjalisty. Wasze zdrowie psychiczne jest zawsze najważniejsze. Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Wam stać się spokojniejszymi i bardziej świadomymi inwestorami. Jeśli ten film był dla Was wartościowy, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Dajcie znać w komentarzach, jakie są Wasze sposoby na radzenie sobie z emocjami na rynku. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem.